Za... Kurwa, Marcin. Marcin Majkun, bo...
Co?
No kurwa!
No kurwa, co ci chodzi?
No.
No posprzątaj najpierw te piwo.
No ale kurwa, przesuwamy najpierw.
Ja pierdolę. A to nie umiesz przesunąć tak, żeby było dobrze? Ty, dobra, wymyśliłem zasady. W jednej ręce trzeba trzymać butelkę piwa, a w drugiej kurwa się siłujemy, żeby nie było jakiegoś trzymania za stół albo nie trzymania za stół.
Dywan, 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 dywan.
Dobra, dobra.
Butelkę piwa.
Ja to trzeba pościerać.
Ty to...
Ja nie wiem, ja mam katar straszny.
To wyjebane.
Kurwa, to nie moje.
Ale tu petem jebie.
A też to dobre.
Jebie petem, tu strasznie. Wyjeb to, to ten wężyk przez okno.
Co to?
Wyjebać?
Wyjeb go.
Kurwa!
Ale chlipie!
Kurwa, ja to mogę do kosza dać.
No, spierdalaj.
Daj, do... Ja pierdolę. No kurwa, to z czwartego piętra jak coś.
Wislaud. Suwaj dupę łysy, kurwa, bo Lukiego zasłaniasz.
Lisa!
Wislaud.
To będziesz kurwa na ujebanym stole się siłował, wyjebany mam.
Nie, trzeba umyć.
Popsikajcie tamtym niebieskim, to ładnie pachniało.
Gdzie? Gdzie to jest?
Już kurwa, już kurwa, spokojnie kurwa.
Gdzie to jest? O jest, idzie, idzie, niebieskie.
Ja ogarniam. Kurwa, mam to, Holaczku.
To też, to moje piwo.
Moje paliwo!
Kurwa, no stół jest tak gotowy, że to jest chuj.
Jak nigdy kurwa nie był.
<laughs> Nie, na początku kurwa był.
Atumowy! Napisał małpa Xayoo podłoga, kocham cię. Też cię kocham.
Ale napisał.
Atomowy byś chociaż nikt dał z pierwszy.
No przecież dałem atumowy.
Ty pierwszy?
dziesięć dolarów.
Ja pierwszy. Dawaj, kto, kto ze mną?
Did you try X-Gamer with milk yet? Oh, Tommy Lo Tola, thank you for ten dollars.
Dobra, kto ze mną pierwszy, kurwa?
Uh, we didn't, but uh, you know, the kurwa,
Luki gotowy, dawajcie gruby.
Uwaga, Luki versus Lajki.
the evening is young, we have a lot of time.
Czekaj, Marcin, pierwszy pojedynek.
O kurwa, duszkę spierdalają.
Pierwszy pojedynek.
Gdzie są Ghostbusters?
Ale butle mi daj, do łapy.
Ja.
E, ale ankieta na czasie, Pol kurwa, Pol.
Daj mi butlę. Daj tę pustosza, kurwa.
Jak się robi pola?
Nie, nie kliknąłeś.
Daj, daj, daj jakiemu butlę.
Tu, ale wpisał Paul.
Pol.
Daj mi butlę. Daj mu butlę.
Kto wygra?
Ale jaką? Pustą?
Pustą.
Aki, Luki. Nie pełną, pełną butlę ma być, kurwa.
No to pełną da, ale pełna będzie zimna.
Dobra, to nie, ale mają być równe butle. Co to jest, że ty masz większą, a ten ma mniejszą?
A co za różnica jest?
No kurwa.
No to daj mi tamtą pustą.
Plastikowa. Dobra, to bez butli już, kurwa.
Z but...
No to bez butli.
Nie! Kurwa, z butlą ma być.
No to daj mi drugą.
Masz.
Somersby.
Ale ta jest ze szlugiem w środku, chcesz taką?
Dobra, mam. O kurwa, ale ta jest chuj pełna.
O, dobra, git.
To moja.
No.
A co w ankiecie wyszło?
To czekaj, zaraz naprawimy tę sytuację.
Kurwa, czekaj, bo kurwa ankiety nie dałeś. <laughs> To żeby porówno było. Jak w ankiecie wychodzi?
Luki wygrywa.
Porówno jest.
Ja w pizdę dostanę od każdego, kurwa.
Ja... Kurwa, to jest dobre łożenie?
Porówno jest!
To... Ej, specjaliści, to jest dobre łożenie?
Nie no, musisz bliżej.
Poczekaj. Tu jest środek.
Musicie się z...
Równo ma być. Dobrze, jest git, jest git. Trzymajcie butle, nie dotykamy stołu, nie dotykamy spodu stołu.
Daj to. Nie, nie.
Pracuje tylko ręka tutaj.
Już możesz stołu trzymać.
Możesz?
No, kiedy?
Ale od góry czy od dołu?
Kiedy start, kurwa?
Ja weź, weź te kufle, bo się wyjebią.
Od boku?
No nie masz inaczej, jak tak powinieneś trzymać.
Kiedy start, kurwa?
Dobra, kurwa, to koniec.
No jak...
Nowe zasady.
No jak mi wyginasz rękę do tyłu?
Nowe zasady, kurwa, bez butli. Zabierz te kufle jebane.
No.
Nie jebane.
Każdy trzyma stół od boku w takim razie.
Dajcie te kufle.
Ty tu, tamten tam.
Gdzie je postawić?
Czekaj, czekaj.
Ja nie chcę ich trzymać.
Kurwa, ja tak ujebany.
Ja robię reklamę. Płyty. Oj, tam był miks.
No.
Dobra. Łokcie, kurwa, porówno.
Dobre, zobacz.
Ej, jak się ustawia łokcie?
Nie no, nie wyginaj mi tak ręki.
Kurwa, ja se sam kurwa chyba robię tutaj drabinkę.
Dobra. Okej.
Jak komuś pęknie ręka, sto dolarów wpłacam.
Gotowi?
Nie.
Gotowi?
Dobra.
Trzy, cztery. Jest pompa, kurwa, równy pojedynek. O kurwa, ty, ale równy pojedynek, co jest?
Ale równo jedą.
Ale Luki leci, kurwa, Aki kontratak, ale Luki nie odpuszcza. Teraz ciśnie do samego końca.
Jazda!
Ja pierdolę!
Kurwa, cały czas na równo.
Oni kurwa zaraz nie wytrzymają.
Mają równą siłę. Tu będzie złamana ręka, tu będzie złamana ręka, ale spoko.
Będzie pęknięcie!
Kto ma słabsze kości,
Będzie
Kurwa.
kto jadł mniej wapnia?
pęknięcie!
Zobaczymy. Luki pewnie poduszka.
Ale jest.
Luki wygrał, dużo mleka
Forma
Lukiemu już się wygina,
pił!
kości nie jest najlepsza, ale Luki przechodzi do ataku, kurwa.
wygina się Lukiemu.
Aki jednak nie odpuszcza.
Nie, Aki leciutka przewaga.
Aki nie odpuszcza, leci, leci, leci po swoje.
Aki kurwa leci! Ja pierdolę!
Oskar Toporowicz w przewadze.
Jak na
Ale jaki kurwa przegrany!
Leci już na lewą stronę, ręka leci już na lewą stronę, kurwa leci.
Mistrzostwach Polski, Oskar, jazda!
Jaka kosa jakbyś napierdalał!
Koniec!
I co hejterzy?
Kurwa!
A mnie łapa.
Dobra. Aki jeden zero.
A ty browarek.
O!
Aki!
Luki zero jeden.
O, o kurwa!
Wpisałem se, wpisałem se w notatniku.
Ale łapa boli!
Ja mam w notatniku.
Islam.
Czy to teraz Aki z popem?
Nie musisz wpisywać. No te, ma, druga grupa teraz,
Ale się trzymali!
Ej, nie ma chuja, teraz wy!
druga grupa.
To ja z kim najpierw?
Już ja ręki nie czuję!
Xayoo versus Holak.
Xayoo versus Holak!
Xayoo, Polak!
Dobra.
Dobra, ja...
Dobra, jak ze mną wygrasz, to wypierdala z Discorda.
Olsza, obserwuj kurwa swoją grupę.
O!
Daj to piwo.
O!
Takie jaja, ty...
Ty tam.
Tak boli ręka,
Ja tam?
No ja tu
kurwa!
No dobra.
wypierdolę.
Ty, bo ręki nie czuję już. Ja już przerwa, kurwa, nie chcę mi.
Kurwa się
Pokaż, kurwa.
trzymali.
Ja walkowera daję.
Ej, jesteś rozjebany na S.
Powodzenia.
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 Ale jadą.
Chłopaki, rób. Nie no, bliżej trochę.
Ej, ale musimy mieć tak mniej więcej to tym... Ej, jak się ma łokcie, kurwa, w siłowaniu na rękę? Równo, czy...
Równo. Tak, ale musicie mieć...
Ale w tej samej linii?
Bo ty masz dalej, trochę powinieneś się w
Tak,
Prawie.
tą stronę, do, do Holaka trochę.
chyba tak.
Gdzie ja powinienem? Ja tu?
O, nie, do Holaka.
Ale jak?
O co tu chodzi?
A, że tak.
Ale jakoś mało miejsca w chuj, nie?
No.
Dobra.
No i dawajcie.
Czuję się jak na takim melanżu, co się mefedron ćpa.
To czekaj, jeszcze jeden raz.
Mocno.
Pęknie ręka przez chwilę.
Dwa.
To jest tak
Ty, ale
Poczekaj.
samo?
przekrzywiasz, czekaj.
Tak?
Tak. Tak?
Tak git?
Ale tak?
Xayoo.
No chyba tak.
Ja nie wiem. Ja nie wiem.
Holak, Holak.
Dobra.
Ktoś wie?
Trzy, cztery.
Trzy, cztery!
Cztery.
Kurwa, to jest szybkie.
Kurwa, szatan, kurwa.
Dobra, kurwa.
Dobry pojedynek! Oktagon zweryfikował.
To teraz Popo versus Aki.
Te przygotowania do walki oddają.
Popaki.
Popo Aki.
Ja za kim?
Ja nie dam rady już.
Ja nie mam siły
Ale ja jestem...
Luki mnie rozpierdolił.
już.
Ja jestem pizda na rękę.
Ja już mam takie wahadło na
No Popo versus Aki.
To na lewą daj może, co?
brzuchu.
Czy nie?
Nie, no mam rozwaloną. Dobra, już mam tą prawą.
Popo versus Aki.
Ja już nie mam siły.
Ja pierdolę.
Popo versus Aki. Kto wygra?
Ja muszę poleżeć.
Czarny koń tych zawodów. Oskar Toborowicz. Nikt się nie spodziewał, że wygra z Lukim. siedemdziesiąt procent dla Lukiego. Bukmacherzy typy jeden czternaście dla Lukiego, a jednak Aki zwyciężył ten pojedynek. Yy, niedowiarki się kurwa lekko zdziwiły.
Patryk, nie denerwuj się, my
Zakład
Cwele jebane.
najebani.
rozpoczęty.
Tak mnie to boli.
Ale teraz na Popa.
Dobra.
Czy czapka Marcina Majkuta przyniesie mu szczęście?
Uwaga.
Siłowaniu na rękę.
O.
Sędzia tutaj wszystko ustawił. Łokcie muszą być na jednej linii.
Możesz, możesz mi dać?
Świetnie, tak jak teraz jest dobrze. Czy wszyscy komfortowo się czują?
Nie.
Trzy!
Aki trzyma za stół, Popo się trzyma za stół.
Trzy! Ja trzymam! Trzy!
Cztery.
Cztery!
Jazda kurwa! No i Popo zwycięży!
Kurwa!
Nie mam siły.
Jednostronny pojedynek, jednakże Aki.
No dobra, to xayoo Olsza teraz.
Dobra walka.
O kurwa.
xayoo Olsza. O ty, kurwa.
O kurwa!
Kurwa, to ja se siądę.
A to nierówno, Aki był zmęczony.
O kurwa!
Mi się wydaje, że
Stoiczek jedno!
O kurwa, chyba jebło.
Aki by mnie rozkurwił akurat.
Dobra.
Nie, ja chcę przytulić do stołu.
Dobra, ale skok na to.
Nie no. Powiem ci, że z Lukim to się wykończyłem.
Nie no.
Jeszcze raz, uchwyt, proszę. Dobra, genialnie.
Jesteście gotowi?
Ja
Tak, kurwa, on ma ciężką łapę.
Tak rękę wpisać, kurwa.
Kurwa, to nie
Ja, a pozycja dobra, sędzia!
Trzy!
Ale Olsza jest potężny!
Bo Olsza ma trochę tutaj łokieć, no.
Kurwa, on jest taki duży, kurwa.
Pierdolę! Jaki on jest wielki!
Ej, bo ja nie wiem, czy ja mam trzymać łokieć tak jak Olsza.
Dobra. Nie, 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 proszę.
Nie, nie, tak, patrz, jest tak, że musimy się tu ten, tak.
No.
To co masz, ty masz krzywy łokieć czy wielką łapę, kurwa?
Teraz. Wielką łapę.
No ale zobacz, kurwa,
Ej,
No
gdzie on ma łokieć tak.
czekajcie, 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 bo czat obstawia.
wielką łapę ma. Ma równo już.
Czat obstawia teraz
Równo jest na pewno?
Tak.
chwilowo.
Ale ty, nie, jesteście krzywo po prostu.
To jest dwadzieścia pięć, dwa i pół miliona do półtorej miliona.
Olsza bardziej w tą stronę. Bo jesteście wy krzywo po prostu i dlatego się tak wydaje.
Ale patrz
Gdzie mam iść?
Dobra, kurwa, można walić.
Jeszcze raz.
Ale pana Olsza kurwa łapę.
Teraz git?
Krzywo siedzicie, ja mam wrażenie.
Nie wiem. Weź usiądź prosto.
Trzymał takie przedramię.
Tak?
No tak, żebyś prosto do stołu, wiesz, tak.
No teraz.
Ja nie mam
No i teraz.
I teraz?
takiego przyramienia.
Ja też nie, ale on ma kurwa gigantyczny.
No jest nierówno, bo jest jebany dywanik, kurwa, nierówno.
Dobra, dobra.
No jest.
No teraz chyba git.
Gotowi? Gotowi?
No.
No.
Trzy, cztery.
Ty kurwo jebana! Cię rozpierdolę!
Stolik zaraz pierdolnie.
Mi się wydaje, że...
Olsza kiedy?
Ty co tam jest?
Olsza kiedy?
Patrz to, kurwa!
Olsza kiedy? Teraz, teraz!
Trzymaj to, ej.
Kurwa!
Zgina się, kurwa.
Kurwa, trzymam ten... No ten stół, kurwa, pierdolnie.
Dawaj, Marciniak, dawaj!
Ej, to było,
O!
Dobrze!
kurwa!
Moja kamera!
Cisza! Cisza!
Było sprawiedliwie.
Dobra, kurwa.
Rewanż! Tak nie może być, kurwa, on całym
Nie no.
Dobra, przypierdol,
ciałem się ruszył.
Ale ty
Jest kurwa gwiazdą.
przypierdol!
całym ciałem.
Dobra.
Taktyka, kurwa, taktyka.
Eee, Popoluki.
Jak ja bym całym ciałem zajęł.
Dobra, dawaj.
Ja pierdolę.
Dobra, kurwa, tak nie może być.
Kurwa! Dobra, lukier pociągu.
Luki jak przepierdoli, to wypada z turnieju.
No to prawda.
Ej!
Jazda. Przepraszam, Luki Wisla.
Daj mi wodę. Wo no to Marcin, daj wodę poda
Dobra.
Masz wodę.
popa.
Co? Woda?
Wodę, wodę.
Oj, zmęczony po treningu.
Nawodnienie przed kurwa pojedynkiem.
Nawodnienie, tak.
Luki walczy o życie.
A podasz mi żywca?
Ja pierdolę, jaki opór, kurwa.
<laughs> Jasne, Krystian. <laughs> Że ci podam żywcunia.
Tak łapa boli
Zabrać?
Dobra.
Czy pijesz?
po Akim.
Nie, nie piję.
Pij, pijesz dobrze, pij.
Ustawcie się.
Luki, kurwa, lecisz.
Zapinać rączki, zapinacie.
Kurwa!
Lecisz, kurwa, Luki jest twój, kurwa, jest twój.
Wszyscy na popo, wszyscy na popo głosują, ja
Gotowi? Trzy,
Rozpierdol go.
pierdolę.
cztery.
Jazda, kurwa! Dobra, jesteś cwelem
Pierdolę!
Luki wypierdala z turnieju.
jebanym.
Dobra, Olsza versus Holak, wyjście z grupy.
Pierdolę, nie da się!
Trzymaj!
Trzymam.
Kurwa, tak mnie ręka boli! Zaraz mi odpadnie.
Z tabelki przegrany, Golsza kumpel! Ej, Holak!
Krystian!
Teraz zajebie kurwa całym ciałem, także kurwa.
Trzymaj ktoś, trzymaj!
Czemu, kurwa, chrupki podgrzebałem, kurwa, duszki jebane pod stołem?
Ale czekaj.
Co ty zrobiłeś, kurwa?
Luki, Luki odkręcił. Dobra, trzymaj, Luki odkręcił puszki.
Obaj zawodnicy z rekordem zero jeden.
Nie mam już siły.
Holak przegrał?
jeden. No tak, no z tobą.
Do kogo?
Dla ciebie. Dla ciebie.
A, a ty cwelu jebany.
A dla ciebie.
Wygrany wychodzi z grupy na drugim miejscu, przegrany odpada z turnieju.
Trzymaj, trzymaj, kurwa.
Krystian!
To jest tu popierdolę.
Nie dasz mi wygrać, rozjebię ich.
Skusisz, skusisz, skusisz!
Dobra, ale musisz przysięgnąć, że wrócisz w finale.
Dobra. Wrócę w finale.
Dobra, trzy, cztery!
A, dobra.
Dobra, Krystian, umowa to umowa!
Dobra, to teraz tak. Eee, xayoo versus Aki.
Popo, popo Olsza.
Zwycięzca grupy drugiej versus
Krystian, jak mnie w chuja zrobiłeś.
Nie, rozjebię ich,
drugie miejsce z grupy pierwszej.
Dobra!
rozjebię ich.
Postaram się nie zrobić ci za dużej krzywdy,
Ja w twoim narożniku.
To już jest półfinał, proszę państwa, półfinał.
Oskar. Ale równo, równo, daj, tak?
Wygrany przechodzi do finału,
Ej, jak to robimy?
Ale mnie ręka boli,
Bo trzeba jakoś...
przegrany odpada.
kurwa, ty. Tak mi pulsuje.
Spokojnie, jaki ja jestem. Zróbcie mi tu miejsce, zróbcie mi tu miejsce, bo ja będę No, dobra.
Trzeba ustalić zasady. Daj tak, prosto.
Prosta linia, rączka do dołu.
Tak teraz daj, no.
Zapinacie.
I teraz.
Kurwa, żeby mi nie złamał
Zapinacie.
I co, i teraz?
ręki.
No zapinajcie już się.
Proszę, proszę, kurwa.
Jak ktoś sobie złamie rękę, to wpłacam sto dolarów.
Dobra.
Na rehabilitację.
Jesteście gotowi?
Jestem gotowy!
Jesteś!
Jestem gotowy!
Jazda, kurwa!
Trzy! Cztery!
Ty kurwo, co ty taki silny? Ty masz metr pięćdziesiąt.
A ty? Ale karły mają ten.
Patrz tą dziurę, co zrobiłem.
Ej, oszukujesz!
Ej, co jest?
Prosty chwyt!
Poczekaj.
Wygrałem! Wygrałem!
Dziura! Dziura w blacie, proszę państwa!
Nie ma Nowy król ekipy!
Dziura!
Nie, ale poczekaj, bo ja się zdziwiłem, kurwa.
Nowy król ekipy!
Ja, ja nie wiedziałem, czy przerywamy, czy nie.
To ja się biłem!
Bo ja...
Nie masz ten stół!
Nie! Nie, czekaj, kurwa.
Ja się przestraszyłem, kurwa.
On jest potrzebny.
Patrzcie, widzowie.
Dziura.
Ale to ja zrobiłem tą dziurę, on po prostu w nią wpadł.
Tak?
Tak.
Kurwa, czekaj, bo piwo, piwo.
Czekaj.
Ale ja, ja też myślałem, że to już nie pękło.
Dobra!
To rewanż, kurwa, dawaj jeszcze raz.
Teraz kto? Nie, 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 no co?
No kurwa.
No dobra, to odpadam. Okej, okej.
Krystian, specjalnie dla ciebie powiedziałem, że odpada.
Okej.
Okej. No to teraz Popo versus Olsza.
Dobra, robimy...
O nie!
O, Piotr! O, kurwa, Krystian.
Popo Olsza.
Braterski pojedynek!
Co?
Drugi półfinał.
Ja nie mogę kibicować, bo jestem w narożniku.
Ale robimy, robimy lody
Dobra, Krystian, już zaczyna.
Co ja?
za godzinę, kurwa, muszę się zregenerować.
Napnij plecy.
To jest katastrofa.
Kurwa!
Jesteś gotowy?
Czemu to są duszki do chuja?
Go wpierdolisz, Krystian?
Tak.
Go wpierdolisz? Co zrobisz mu?
Kto teraz drugi jest?
Popo.
Popo, chodź tutaj, kurwa!
Braterski pojedynek, kurwa!
Co? Zdejmuj przed czapy na trackera, żeby nie było widać emocji, kurwa.
Krystian!
Klękaj, kurwa!
Przypier...
Nie ma tak.
Kurwy, kurwy, to on rozjebał ten stół na pół.
Zdejmuj bluzę, kurwa, musi być gotowy.
Musisz.
W pełni.
No, musisz, kurwa.
Lecisz, kurwa!
Krystian! Masujemy cię! Nie bij go!
Leć, kurwa, popo! Daj pety, kurwa!
Trzy, cztery,
Dobra, kurwa.
Kurwa, a, dociskaj! Nie!
Nice!
Nie!
Krystian! Dobrze!
Oddawaj czapę!
Nie, nie zdążę, nie zdążę!
Nie zasłużyłeś!
Ja go sobie przesunął
Proszę państwa, wielki finał! Aki versus Olsza.
Ale chwila przerwy, chwila przerwy.
Chwila przerwy, na piwko!
Mój zawodnik jest po rundzie.
Wielki kurwa finał!
Testujmy piwko!
Olsza kurwa dwa razy większy.
Pięć minut. Przerwa piwko. Momencik mina, już ci daję.
Ale bez kitu, stestujemy w piwko najpierw może przed.
No.
Tak, testujmy piwko przed finałem.
Piwko tak, to jest piwka!
Finał o dwudziestej trzeciej.
Zapierdalaj!
Zapierdalam po piwko jakieś.
Szybciutko piweczko ma być.
Mordy, zamknij już mamy.
Jakie?
Jeden chuja.
Obojętnie.
Przed sędziowaniem. Wypij, wypij!
Nie możesz wejść w ten, w stacjonarkę.
Wypij, po łyczku, łyczek, łyczek.
Janku. Ja ręki nie czuję też.
Ej, kurwa! Oszustwo!
Wiesz?
Ja już brałem.
Wejście w dziurę jest
Ale
No ale dla Aki,
oszustwem.
odłóż, odłóż.
Aki teraz, Aki teraz.
Aki, bierz piwko.
Jak?
Ja piłem już.
Na odwagę.
Aki pił.
Teraz jeszcze sędzia.
Sędzia Kalosz.
Dobra, Oski, czarny koń, wspieram cię.
Daj, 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 daj.
Wariacie, kurwa, lecisz z nim!
O, kurwa, coś zrobił!
Lecisz z nim, kurwa!
Zapinać.
Daj papier, daj papier, daj papier, daj papier, kurwa, daj.
Czekaj, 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 czekaj.
Gotowi jesteście?
Luki! Wislau!
Jesteś gotowy, Oskar?
Jestem.
Jesteś gotowy, Krystian? Trzy, cztery!
Upij, upij pianę.
Cztery! Gogi baj, kurwa, nie ma tak!
Dawaj, Krystian! Nie!
Eee, co to za pomoc, kurwa?
Dawaj, Krystian! Ciśnij, Krystian! Jakbyś kurwa ruchał! Mocno!
Nie ma Krystian takiego...
Krystian!
Kurwa, Aki!
Krystian,
Aki, kurwa, Aki!
Nice!
Łap ten stół!
Olsza kumpel zwycięzcą wielkiego turnieju.
Daj jeszcze jedną, kurwa.
Siłowania na rękę. Nie rozpierdol.
Całym, całym ciałem się rzucił, podajcie szota, widzowie!
Kurwa!
Synapsę masz to? Całym ciałem się rzuciłeś, Olsza.
cztery jeden.
To prawda.
Nie!
To prawda, to prawda.
Dobry mecz był.
Dobry mecz.
Były tu pewne oszustwa.
Ale on się tak się przechylił cały.
Ale mimo wszystko dobry pojedynek, panowie. Były to zawody, kurwa.
Co?
Były to zawody godne YouTube'a.
Leciak, masz to?
Godne, tak. Dęciak, kurwo jebana.